Ale kto chce płytę? Kto chce płytę? On daj dużo. Dobra, już za chwilę. Najpierw idziemy najbardziej aktywny. A tymczasem pomóżcie nam, śpiewamy drugą, uwaga. Podaruj mi cień, przy tobie być pragnę, nie odrzucaj mnie. Ja z tobą być chcę, czy to zły sen? Odchodzisz tak nagle, zostawiasz mnie i znikasz jak cień. Łapy w górę! Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie? Pięknie. To jeszcze raz dobry wieczór wszystkim. Cześć! Pani, bardzo nam miło, że nas zaprosiliście. Bardzo dziękujemy, że możemy dla was wystąpić, ale słuchajcie, ustalmy bardzo ważne zasady dzisiejszej imprezy. Że my wszyscy, właśnie w waszym klubie, jesteśmy jedną wielką, wspaniałą...
Jedną wielką, wspaniałą rodziną! Marek, Marek, słuchaj, fajna rodzinka.
O! Fajna rodzina.
Lubi się bawić,
Słuchajcie, to pierwsze pytanie. U kogo spotykamy się w święta? U kogo?
ale szczerze.
U kogo spotykamy się w święta? Kto ma taki duży stół? Dobra, dogadamy się potem. Pierwsze oficjalne pytanie. Jeżeli ustaliliśmy, że jesteśmy jedną wielką, wspaniałą rodziną, to dziewczyny do was. Siostry nasze wspaniałe.
Najładniejszy.
Która lubi swojego mężczyznę podrapać po brzuszku?
Słuchaj, Marek, numer wszyscy, ale panowie się uśmiechnęli, wiesz?
Tak, wszyscy panowie się uśmiechnęli, a więc my zakładamy, że każda, a jeżeli każda, to co możemy zrobić?